To dla mnie?
No gorszej to nie widziałem.
<laughs> Ale oprócz tego można takie ładne te upleść.
Ale ja nie umiem.
Pokażę Antoni szczyt techniki. Potrzebujemy dwie. Takiego mam synka śmieszka. No. Hello, hello, witajcie w kolejnym vlogu. Przyjechaliśmy dzisiaj po łóżko. Przyjechaliśmy po łóżko do Ikei. Siedzimy sobie właśnie z Antonim. Mamy tutaj wszystkie nasze paczki. Czekamy na Piotrka, podjedzie tutaj dużym samochodem, zapakujemy te wszystkie rzeczy i do domu. Dzisiaj nie będziemy składać tego łóżka. Myślę, że jutro przygotujemy się, wyniesiemy stare. Pokażę wam co i jak, także jutro będzie wielkie składanie naszego łoża sypialnianego, a dzisiaj musimy to dowieźć po prostu do domu. Jest i nasz transport. <laughs> To mamy do zapakowania, proszę pana.
Proszę mi podawać.
To mamy do zapakowania.
Halo, halo, dzień dobry, witajcie w nowym dniu. Wczoraj przeszaleliśmy w Ikei do późnych godzin. Właściwie to w domu byliśmy o godzinie 10. Jeszcze później musieliśmy właśnie iść odebrać to łóżko do magazynu odbioru, do osobnego magazynu, także troszeczkę nam zeszło. Potem jeszcze pojechaliśmy na jakieś szybkie jedzenie, także już stwierdziłam, że dobra, to zaczniemy od dzisiaj, więc zaczynamy od dzisiaj. Dzisiaj nas czeka wielki dzień, wielki dzień, ponieważ to oto łóżko z tyłu za mną musi zostać wyniesione, rozkręcone, wyniesione, wypieprzone, że tak powiem. Musimy przynieść łóżko i materac, który jest główną gwiazdą dzisiejszego odcinka, dzisiejszego vloga. Także dużo rzeczy dzisiaj przed nami. Wstaliśmy skoro świt, że tak powiem. <laughs> Biorąc pod uwagę, że w wakacje wstawaliśmy o godzinie 9, 10, no to dzisiaj wstaliśmy o godzinie 7. Bierzemy się do życia. Sporo rzeczy, jeszcze chyba jakieś zakupy nas czekają. Pasuje zrobić jakiś obiad. Także dzień pełen wrażeń i zapraszam Was do oglądania. Pamiętajcie o zostawieniu łapki w górę i subskrypcji, o tym zapomniałam. Zostawcie subskrypcję, zostawcie łapkę w górę, jeśli chcecie uczestniczyć w naszej metamorfozie salonu. Jeśli chcecie być tutaj ze mną, chcecie uczestniczyć w moim codziennym życiu, jeszcze Wam w ogóle pokażę i opowiem Wam kilka słów o tym łóżku. To łóżko w ogóle, którego się teraz pozbywamy, to nie jest łóżko, tylko to jest, jak to się mówi, wersalka? Tapczan? Jak wy na to mówicie? Nie wiem. Nie wiem, jak to nazwać. No jest to po prostu rozkładana sofa, można tak powiedzieć. No i my zakupiliśmy ją z takim planem, że będziemy sobie ją na wieczór rozkładać, a przez dzień będziemy ją składać. Ona będzie ładna, ładnie będzie złożona tutaj w naszym pokoju. Nie będzie pościeli widocznej, będziemy ją codziennie składać. No i słuchajcie, nie składamy jej codziennie, ona jest po prostu cały czas rozłożona, cały czas tutaj jest, nikomu się nie chce tego rozkładać codziennie, nikomu się nie chce tego rozścielać, że tak powiem. Także śpimy na niej już dobre, dobre 4 lata. No i niestety troszeczkę się już wygniotła, sprężyny już tak jakby czuć pod tyłkiem, no te sprężyny to już tak czuć, że mój mąż po stronie mojego męża, no to już mu się robią siniaki po prostu na plecach. Dodatkowo takie druty powychodziły, to się wszystko po prostu powybijało, no ta gąbka się już powybijała. No i wystają nieciekawe, twarde rzeczy, które podczas snu się po prostu no, odbijają na ciele. Nieraz po prostu wstaje z takimi zakwasami, z takimi odgniotami. Nieraz się zdarzało właśnie, że też z siniakami, więc no chyba wystarczy.
Chyba wystarczy tych tortur. No nieraz właśnie rano wstaję jak z krzyża zdjęta, bym powiedziała. Jak wymemłana po całej nocy, tak jakbym, nie wiem, była na imprezie. Także nie czułam się wyspana, absolutnie, więc podjęliśmy decyzję o tym, że zamieniamy to. Zamieniamy tą naszą sofę rozkładaną, która miała być składana, zamieniamy ją na łóżko, po prostu porządne łóżko z porządnym materacem w końcu. Bo no nie będzie tutaj salonu, zamieniamy ten salon bardziej na sypialnię. Raczej tutaj skłaniamy się do tego, żeby nam było komfortowo, żebyśmy byli wyspani, szczęśliwi, więc tak. No to łóżko wygląda tak. Jest takie właśnie brązowe, żeby pasowało do naszych mebli. Teraz jest przyścielone kocykiem, jednym, drugim. No i ono jest rozkładane, tutaj ma zagłówki. Chwila, tu wam, to są takie jakby zagłówki, pod spodem jest pościel w kolorze fioletowym. Tutaj u góry możecie zobaczyć moje przepiękne plakaty z Poster Store. Pytałyście się ostatnio, czemu one są tak wysoko. No bo tutaj będzie zagłówek, tak w teorii. I taki już był zamysł, że po prostu tutaj będzie łóżko i będzie tutaj zagłówek. Także ta część się tak prezentuje. Tam jest moja komódka, mój mikrofon. No i to łóżko tutaj stąd wyjeżdża. Także pomału, pomału zmieniamy wystrój tego wnętrza, zmieniamy wystrój pokoju. Co tutaj zostanie, to druga strona, której absolutnie wam teraz nie pokażę. Chociaż mogłyście ją zobaczyć w vlogu ze sprzątaniem. Jeśli jeszcze nie widziałyście, to link zostawię wam gdzieś tutaj. No i pozostaje nam też dywan, brązowa ława z Ikei, która wyjedzie, no i ten dywan, który też wyjedzie. Tam są jakieś ściereczki. No ten zielony dywan już tutaj do niczego nie pasuje już, naprawdę. A jeszcze tak na szybko wam pokażę haul z siaty. Kupiliśmy niewiele, no ale zawsze, zawsze coś w tej Ikei się uszczknie. Przede wszystkim świeczka, słuchajcie, o zapachu multiwitaminy, taka brzoskwiniowa, o coś nie ma ostrości, brzoskwiniowo-multiwitaminowa. Kupiliśmy sobie do tego łóżka takie tanioszki, <laughs> takie taniutkie lampeczki do czytania. Zobaczymy, jak to się sprawdzi. Pościel nową, żeby ładnie było, żeby ładnie się prezentowało. Do tego jeszcze musiałam dokupić prześcieradło na nowy materac, właśnie w takim kolorze szarym. Druga lampka i dokupiłam sobie moje ulubione szklaneczki. One mi się super sprawdzają, one mają pojemność 400 ml. Super mi się z nich pije. Mam już takie białe, więc postanowiłam teraz na niebieskie. No oczywiście tu są jeszcze żarówki, więc takie małe zakupki, takie małe pierdołki, jak zwykle, po prostu jak jesteście w Ikei, dajcie mi znać, czy wy też tak macie, jedziecie po jedno, a wózek się sam zapełnia.
Bo trzeba dwa śrubokręty. Mam tylko jeden, troszeczkę zepsuty.
Których nie mamy.
I no i nie mam, no.
A przepraszam bardzo, a kupiłam ci na święta urodziny, gdzie masz te pomarańczowe?
2 lata temu.
Gdzie one są?
A przecież te tak jak są potrzebne już nie mam. Tam zostały tylko takie, których się nie używa.
Masz już takie.
Nie, no jeden to nawet zużyłem na antkowe meble.
Wkurwiaj się, we mnie nie wkurwiajcie, nawet nie wkurwiajcie po prostu.
Jeden na skuter.
No bo no pisze, że tu nie dają śrubokrętów.
Jeden ten zielony skuter.
No tak?
Mhm.
Mm.
Także trzeba mieć swoje. A ja mam, ale mam zużyty, ja nim nie dokręcę.
Ale ty masz swoje śrubokręty. Jak można zużyć śrubokręt?
No on zrobił się.
Cóż za szalony dzień. Ja jeszcze dzisiaj zdążyłam skoczyć na zakupy, na dużo weekendowe zakupy, takie jak zawsze, <clears throat> tak jak zawsze robimy. Tam z tyłu możecie zobaczyć, jest mój wieszaczek. Na dole rozłożone już kartony, wszystkie trzy kartony i tak jak Piotr wspominał, po prostu instrukcja była w trzecim kartonie, także trzeba wszystkie otworzyć, albo możecie skorzystać z mojej porady i otworzyć od razu trzeci, tam jest instrukcja i tam są wszystkie śrubki, no ale to przecież nie można zacząć składać łóżka, składać jakiegokolwiek mebla, jak się nie ma śrubokręta, więc chłopaki pojechały szybko do sklepu po śrubokręt, bo okazało się, że wszystkie śrubokręty w tym domu są wyrobione i zepsute. Póki co nie mamy łóżka, łóżko zostało wywiezione od razu, bez żadnych sentymentów, bez żadnych współczuć. Dodatkowo chłopaki zrobiły jeszcze porządek, lekki porządek na strychu, powywoziły wszystkie stare rzeczy. Mamy taką manię, nie wiem, dajcie mi znać, czy u was też tak jest, że po prostu wszystko, co się tutaj nie przydaje, zostaje wyniesione na strych. Stara sofa, stara pralka, stare telewizory, wszystko jest wyniesione na strych. No i to później tam leży, no i dajcie mi znać po prostu, czy później znosicie takie rzeczy ze strychu, bo my nie. Więc już wzięliśmy Jak już mieliśmy okazję i mieliśmy do dyspozycji duży samochód, no to chłopaki postanowiły pościągać ze strychu te rzeczy, te stare bambetle i zawieźć do takiego miejsca, takiego punktu zbiorów odpadów i od razu tam to wszystko wylądowało, także już nie ma odwrotu, nie ma, że czegoś brakuje, po prostu musimy to dzisiaj złożyć, bo nie mamy gdzie spać po prostu. Antoni, zaprezentuj jak się, przepraszam, zaprezentuj jak się otwiera szufladka.
One nie mają cichego domyku, także delikatnie proszę z tym.
No. To nie sprawdź, bo ja nie wiem, czy to jest prawo lewego, lewy do prawego.
Czekaj, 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 czekaj. Zaraz
Mhm.
Powoli!
One nie dociągają.
Jak ma z drugiej strony? To jest takie coś, a z drugiej strony...
Jak ci się, Antoni, podoba wywiad? Jak ci się podoba pierwsze wrażenie? Uwaga, uwaga, skończone! Zobaczcie, jak to się prezentuje. Przepiękny, przepiękny materac. Wszystko tutaj już jest gotowe. Przepiękny zagłówek. Z tyłu dwie lampeczki nocne. Te za 20 zł, które kupiliśmy właśnie w Ikei. No przepiękne łoże, super wysokie, super wysokie. Ja marzyłam o takim wysokim łóżku, takim wielkim małżeńskim łóżku, super wysokim, super z grubym materacem. I mam, jestem przeszczęśliwa, jeszcze nic tutaj nie zakładałam, po prostu tutaj mamy świeży materac. O tym materacu opowiem wam w następnym vlogu, bo no, zamawiając ten materac, wybierając ten materac, musieliśmy się też kierować tym, że ja jestem plus size, ważę trochę więcej, więc jeśli chcecie taki filmik, ja myślę, że też nagram taki filmik, bo jest kilka takich niuansów, na które trzeba zwrócić uwagę właśnie przy wyborze materaca i ja wam opowiem o tych niuansach i ja wam opowiem o tych O tych ważnych sprawach, na które trzeba zwrócić uwagę właśnie przy wyborze materaca, więc on już tutaj jest, on już tutaj leży, po prostu ta pianeczka, ta mięciusieńka po prostu powłoczka, już nie mogę doczekać, dzisiaj pierwsza noc. A później już tylko dekorowanie, później już tylko dorabianie różnych rzeczy. Jeszcze musimy dokręcić ten zagłówek, bo on miał w oryginale, w instrukcji obsługi była informacja, żeby go dokręcić do ściany, także dzisiaj już go nie będziemy dokręcać. Przystawiliśmy go tym łóżkiem, to łóżko jest naprawdę, naprawdę stabilne. Więc jest już gotowe, możecie zobaczyć, jak to wygląda. A na pełną prezentację już z pościelą, z dodatkami zapraszam do następnego vloga. Zostawcie łapkę w górę, zostawcie subskrypcję, jeśli Wam się podobało. Było dzisiaj trochę roboty, my z Antoniem tylko sprzątaliśmy i wynosiliśmy kartony, to była nasza robota dzisiaj. Wszystko to skręcił oczywiście mój mąż Piotr, pomagała mu moja mama, jeszcze później przyszła, tak żeby po prostu przyspieszyć. Także na dzisiaj to już koniec. Mam nadzieję, że vlog Wam się podobał. Ja się z Wami żegnam. Cześć, pa!